Siemka, ja jestem Oryljan i, i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj gramy sobie w mapę, e, której jest autorem Kalendarz dwa i właśnie <laughs> jest, jest z nami Czosnek i gramy teraz e, Znajdź owce dwa.
Nie ma. Jakiś gościu, nie wiem, nie wiemy kto to jest. Co jest?
Czekaj, to jest kluczyk jakiś, czekaj. O, o, mam, mam klucz. O, i tutaj polega, żeby znaleźć owce. I znalazłem. Ten klucz cały czas mam. Ej, co się tu stało?
Ała.
<laughs> Dobra. Co my musimy tu zrobić? Ej.
A, jestem w bloku.
Czekaj, wjadę tam do ciebie.
A jestem w bloku.
No to się ruszaj.
Ty, o. Nie.
Tepnąć cię.
Czekaj. Y, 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 y. Czy jestem, jestem na górze mapy, <laughs> tepnij mnie do ciebie, bo jestem na górze.
Czekaj, ja chcę zobaczyć.
Cię będzie tam biło. Co jest?
Ej, co? Ej, rzeczywiście, tu można się udusić. Co tu trzeba zrobić? Słuchaj.
Wiedź tam do góry.
Dobra. Jestem? Kurde.
Wiem co. Jeszcze raz wiedź.
E, okej.
Jeszcze raz wiedź, bo, wie, bo wiem o co chodzi.
O!
Znalazłem. Tam było około Golda, tam było tajne przejście na...
Czyli trze- trzeba do tego dwóch osób.
Tak, trzeba było do tego do dwóch osób.
Okej. Ej, to chmurki, skakanie po chmurkach.
Albo, albo haksów.
Parkour.
No.
Ej, nie, nie fajne. Nie fajne, <laughs> nie fajne zagranie, Grzesiu.
Kurde, no i sam spadłem.
Ej, czekaj, ale gdzie my musimy wskoczyć w ogóle?
Nie wiem. No i sam spadłem przez ciebie. Mam lagensy. Duże lagensy przez te command block.
A mi spacja nie zadziałała.
A ja mam lagensy. O. O, wiem, gdzie mamy skoczyć. Tutaj.
Ej, dobra. Ale serio, gdzie trzeba wskoczyć?
A ja wiem, gdzie trzeba wskoczyć.
Nie no. Trzeba to ogarnąć. Okej, wejdę sobie. I po prostu jakby co, to nie... Nie skarżcie się, że jestem taki trochę... Mam ponury głos, bo jestem zmęczony. Nagrywam to trochę późno, a więc zrozumcie mnie.
No trochę późno to nagrywam.
No, trochę późno to nagrywamy, dwudziesta druga godzina, więc mogę być trochę zmęczony.
No.
Ej, czekaj, coś... A, dobra, to jest po prostu <laughs> zwykły blok. Okej. Okay. To co, co tu trzeba wyczynić?
Hmm.
O!
Nie bij mnie, bo wszystko zlamimy. O, poszło.
No dawaj, skacz.
Udało się. Dobra, pyk.
Mamy owce.
O.
To jest.
Dobra. Co?
Szukamy owce.
Bardzo łatwy. Poziom czwarty jest bardzo łatwy.
No bardzo easy jest.
Ta, na pewno bardzo łatwy, jak tu... Jak ty wszedłeś na drzewa?
Po parkurze.
A tu jest przejście, okej. Ej, tam jest owca zamrożona.
A, o Jezus Maria, ja to...
Zamro- <laughs> zamrożona owca.
to... No zostaw mnie.
Dobra, dobra, dobra. Musimy pewnie jakieś dźwigni tu poszukać. I tyle.
Nie, po prostu wejść. Nie wiadomo gdzie. Czekaj.
Um, no nie wiem, co tu trzeba zrobić, tak.
Tutaj trzeba mieć milion I Q, żeby tą mapę przejść, a my jak widać mamy zero I Q, jak zwykłe barany.
No. <laughs> Nie mam minus zero I Q.
<laughs> X D, minus zero I Q.
Minus zero. Nie wiem, co tu trzeba, serio, nie wiem.
Nie wiem, o co nam chodzi, jesteśmy hamulkami.
Dobra. Tutaj jest cały czas ta owca zamrożona. W zamrażalce. <laughs>
<laughs>
Okej. <laughs> Okay. Nie bij mnie. Dobra, gdzie jest coś? Ej, może ten klucz, co było w pierwszym levelu.
Nie. Myślisz, że, w, że na czwartym poziomie to się przyda? O, ja wiem już, ja mam tysiąc I Q i wiem, gdzie doskoczyć.
To... Czosnek, co tu trzeba zrobić?
Trzeba doskoczyć na lód. Ale ja mam lagensy wielkie.
Hmm.
Muszę sobie na mniejsze ustawienia zrobić.
Hmm. Hmm.
No bo się nie dziwię, jak ja mam. Jak ja mam dwadzieścia osiem chunków
Hmm.
renderowania.
Hmm, okej. Jop. O kurde, spadłem, bo się poślizgnąłem na maśle i rozwaliłem sobie ryj.
Ciemna masa nasza, ty.
Dobra. Nie! Proszę, nie, nie bij mnie! Nie bij mnie!
Ja mam.
Ja, ja chcę to przejść.
A ja chcę się dobrze bawić.
Ja też chcę się <laughs> dobrze bawić. Czekaj, co się stanie, jak tu wejdę? Gówno, co się stanie, no.
Movement. Ja wiem, co trzeba zrobić.
Nie, tutaj nie doskoczę.
No ty bar...
<laughs>
Ty barboszu jeden.
Co? Co?
Ty barboszu jeden.
Co?
Ty. Nie przeszkadzaj mi. Kurde, przez ciebie mi baboszu jeden zły.
<laughs> Słowo śmieszne.
Barbosz. Albo, albo, albo powiem wam coś śmiesznego.
<laughs> Dzwonisz w tym słowie.
A cink, ciąg, ciąg, majtki ściąg.
Ale ja nie wiem, co jest śmiesznego w tym słowie, a ja się śmieję.
O, o, jestem. Kurde, spadł. A, pff. O, przepraszam.
Ej, no ja serio nie wiem, nie wiem, co tu zrobić.
Że,
Naprawdę, ja zaraz game moda włączę i po, i po, i po sprawie.
bo jesteśmy baranami.
Nie wiem. I czekaj, ja wejdę na ten blok i hop. Kurde.
Chyba wiem, co mamy zrobić.
Co?
Musimy się popchnąć. Ty, pa... <laughs> Kurde, myślałem, że przy...
Dobra, to jak będę w połowie, to wejdź tu i po prostu popchnij mnie, jak będę w, w połowie gdzieś tak.
Dobra, wiem, dobra.
No to czekaj. <clears throat> Wejdę, wejdę i... I hop.
Skacz.
Kurde. Jak? Co, co tu trzeba?
Nie wiem, jak to przejść.
Nie wiem, ja włączam game moda i to przechodzimy, bo to jest...
Na game modzie.
Ja sprawdzam, co tu trzeba w ogóle zrobić. Nie wiem, dobra. <clears throat> Tu rozwalam. I proszę bardzo, dotknij sobie owcy, bo nie, nie, nie będziemy sobie marnować czasu.
My mamy zero I Q. Ty, fire.
I co?
Biorę. Zabrałeś mi, jak zwykle, bo nie umiesz się dzielić.
<clears throat> Ej, dobra. Dobra, masz, masz Fire Charge'a.
Czekaj.
Ej, tu coś jest. Jakaś dziura? A nie, gówno, co tu jest, dobra. E, o, tu coś jest. A nie, nic tu nie ma.
To jesteś ty.
A nie, tu jest dziura. Jaskinia wodna. Em, murek? Murek? Murku? O, Murek coś zrobił. Owca! Jest!
Ja mam fire charge nawet. Nie.
No, ej, co, co?
Co to jest? Ty mi się tutaj...
Co tu trzeba? Ej, tu, tu coś się otwiera.
Czekaj, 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 nie schodź z tego. Sprawdzę, co tu się stało.
Ej, tam się tłok w- włącza.
O! O! Mam, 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 mam. Stone'a. Stone'a zrobiło.
To ja tego wagonika tu popchnę, wiesz?
Tego popchnij tam.
Czekaj. Um, hop. Teraz powinniśmy móc tam wejść. <clears throat> Hop. Jestem tu.
Hmm.
<clears throat> Dobra, Czosnek, jak myślisz, gdzie ta owca się znajduje teraz?
Trzeba zrobić F pięć.
A, a i widzę ją, jest tutaj. Ej, co? Okej. Poziom średni.
Ważne. Ważne. O, widzę ją.
Czekaj, gdzie? Czekaj, wejdę tutaj do tej wieży. O, tu dźwignia jest. A nie, ona zamyka i otwiera tylko.
Ja mam jakieś wielkie... Ja mam wielkiego jakiegoś... A, ja już wiem, gdzie to jest. Czekaj.
Um, ja tu nie widzę żadnego wełniaka.
O nie. Muszę wyjść i wejść.
Um, a, czekaj, e, tu nic nie ma.
Chwilę.
Ja nie wiem, co tu trzeba zrobić, serio.
A ja wiem, co trzeba zrobić. Chwilę.
Ale na pewno jest...
Um,
O, widzę ją, jest na wieży, kurde. Taka schowana. Tylko, tylko jak się tam dostać?
nie wiem, co to jest.
Czy to jest otwarta wieża? Nie, ta wieża jest właśnie zamknięta. Ta wieża jest zamknięta, kurde.
No.
<clears throat> Dobra, Grzesiek, dołącz. E, Co, co tu jest w ogóle?
Mam, ja mam I Q.
Tutaj wokół zamku, zamku yy, nic nie ma. E, tutaj wszystko jest pozamykane, ale na górze coś może być. Czemu nie mogę po drabinie? E, na górze może jakieś te dźwignie poprzekręcamy? Będzie okej. Czekaj. Chwila, tu przycisk był? Nie, nie było przycisku, miałem zwidy.
Flip, flip, flap, łobodo, bodo.
Ej, ale serio, jak się do tej owcy dostać?
Ej.
Hello? Jest jakiś sposób?
I don't know. I don't know.
Wokół zamku nic nie ma, biegasz na darmo. Kluczu magiczny, otwórz mi te drzwi. Teraz, otwieraj. Tu i teraz. Otwórz te drzwi.
Czekaj.
Ja chcę tam wejść, kurde, ale mnie tam nie puszczą. No proszę, wpuśćcie mnie tam. Dobra, wiem, to nic nie da.
Nic nie ma.
Moim zdaniem coś, coś z tym krzesłem może być.
Ty co jest?
Wiesz? Coś z tym krzesłem tutaj jako, jakąś interakcję można pewnie przeprowadzić, tylko nie wiem co dokładnie.
Hmm.
Czekaj, może armor standa wykryje tym kluczem. Nie, nie ma. Klikam. Ej, czekaj. A nie, to tabliczka. Um. No za bardzo tu, słuchajcie, nie ma tych rzeczy.
Dobra, to ja nie będę marnował waszego czasu, żebyście się tutaj nie nudzili. Mm. I po prostu zrobię cięcie.
Bo my nie wiemy jak.
No. Okej, słuchajcie, znaleźliśmy podziemia zamku, tutaj takie podziemia. I dobra, zostaliśmy właśnie zwierzęciami i mieszkamy od dzisiaj w zagrodzie i jest tutaj...
Elo.
Masz tutaj trochę. Masz.
Ja mam.
A, dobra, wielki napis X D z wełny, dobra. Wełenka, może się do czegoś kiedyś przyda. Nie wiadomo.
Może.
Podejrzewam, że trzeba tu jakąś dźwignię znaleźć. Albo przycisk jakiś schowany w jakimś miejscu idiotycznym.
Kurde.
Hmm, hmm, poczekaj. Co jak tutaj wejdę? Ej, popo- ej, tam jest owca. Tam jest owca, widzę. Widzę cię, owco. No ty gnoju.
No kurde, no i sam spadłem. Karma wraca, jak widać.
No.
Dobrze, że nie, nie do brzucha psa.
Hop. Ano. Dobra.
A!
O. O, tu są potki. Tutaj trzeba coś yy, skraftować.
A potkę zrobić. A ja mam tutaj Magma Cube'a.
Czekaj, mam...
Nie Magma Cube'a, tylko Magma Creama, czekaj.
Ej, mam tu potkę. Ja, ja tu mam potkę.
To jak go zebrać?
Nie wiem.
Jak ty go zebrałeś?
Musisz klikać, dopóki nie znajdziesz hitboxa tego armor standa. Musisz po prostu klikać, dopóki tego nie wejdziesz. Nie weźmiesz po prostu. Moim zdaniem tu trzeba...
O, mam.
Tutaj trzeba zrobić miksturę odporności na ogień, to czekaj.
Tak. Fuck.
E, daj, daj mi. A nie, czekaj, jeszcze...
Ja się poświęcę.
Netherową brodawkę musimy zebrać jeszcze. Czekaj. E, żeby ją zrobić, musimy netherową brodawkę mieć.
Musimy wejść do Netheru. Czekaj. Aleluja. Albo nie. Bo się zginę.
A nie, mamy klarowną miksturę. Debilem jestem teraz. No to wystarczy jedna.
Ja zginę. Szybko rób tą potkę, bo ja zginę. No nie, mi już się zregenerowało życie.
Dobra, robię... Robię trzy poty.
Ale ja chcę tam wejść. To rób te poty.
Po prostu zrób... Weźmy sobie po jednej. Albo ja sobie wezmę dwa na pamiątkę.
Pyk.
Pijemy i lecimy. Ej, tu nic nie ma.
Czekaj. Ej, tu jest tu coś. Ej, tu coś jest, chodź tu.
Idę.
Owca. O kurde, nie mamy efektu.
Nasyceni.
Dopiero teraz włączyłeś się ku?
Kurczę.
Co?
Musimy się przestać palić.
Przestań się palić, minecraftowa postacio. Ej, my się nie przestaniemy chyba palić. Czekaj, game mode y, creative. I czekaj, ugaszę cię. A nie, już się nie palisz.
O, ja już skończyłem się palić.
Już mamy tego dosyć, serio. Dobra, czekaj. E,
O, ja wiem, gdzie jest owca.
gdzie? A tam jest.
Na górze.
Na tej... Na tym szczycie.
W tym gównie.
To musimy się tam dostać. Słuchajcie. E, co będzie trochę trudne.
Aktualnie nie robimy z siebie debili, bo skaczemy po górach.
Albo może... A nie, to będzie takie...
Górach, knurach.
No... Wyzwanie parkurowe widać tutaj trzeba wykonać.
Przesuń się.
Nie ma.
No to się przesuń.
No, no okej, no to daj mi tu zejść. Czekaj, ja cię do niej popchnę. Albo nie, już nie. Już za późno. Czekaj, spróbuję do niej doskoczyć. O! O!
Ty, nice.
Jest!
Co jest?
O nie! O nie!
Od razu się spa.
O nie! O nie!
No i zaraz. To już jest trudny poziom. A!
O!
Wielki legendarny.
Poziom wulkan.
Ty, mam enderperłę.
A? Fakt? Co?
Jesteś baranem.
Ale ja ją mam.
Daj. Bra. Ty, tu coś jest. Zginąłem.
Czekaj, tepnę się tam.
O, ty, ja jestem.
Ej, ta perła jest nieskończona. Okej, musimy tam się po prostu dostać na dół. Sprawdzić, co tam jest. Po prostu.
No.
Um, ja nie wiem, nie widzę tu sensu w ogóle w tym.
To może w ogóle nigdy ma nie dawać. Nie, nie wiem.
Ja, ja, tutaj, ja tego nie kumam, nie wiem, co tu się dzieje w ogóle na tej mapie. To znaczy na tym levelu.
Dobra, weź mi daj tą enderperłę.
Dobra. To chodź, chodź tu na szczyt.
Perłę endu. Dobra, idę.
Masz.
Mam chyba pomysł. Czekaj, gdzie to?
A i tu masz tą perłę.
Dobra.
Teraz się tam tepnij.
Mam pomysł chyba. A, nie.
Ja nie wiem, co, co trzeba tu zrobić. Nie wiem, słuchajcie. Coś tu trzeba zrobić. Tylko my nie wiemy co. Kurde. Wiem, tutaj trzeba wejść pod tą lawę trochę, a potem się tepnąć. To daj, daj mi tą perłę. Daj mi ją. Dzięki. Teraz spróbujmy. Kurde. Nie wiem. Ja serio nie wiem, co, co tu trzeba zrobić. Hmm. Okej. Nie, nie, nie ma tam nic. Dobra, ja zrobię cięcie i widzimy się, jak już tą owcę po prostu znajdziemy. Bo to nie ma sensu. Okej, słuchajcie, już tą w-, owcę zrobiliśmy. Teraz bierzemy y, po prostu czternasty level. Czekajcie, ja muszę sobie Minecrafta to ściszyć, no bo głoś-, głośne. Po prostu. Ym, no i gdzie jest ta owca? Czekaj, wezmę sobie wodę. A nie, nie mogę. Nie mogę zabrać wody. Czekaj, coś czuję, że coś w tym wodospadzie coś musi być.
Masz adventure. A nie.
Um,
O, czekaj.
um, no, tak średnio tu coś jest. Um, na sto procent tu coś jest. Ja, ja to po prostu czuję. Wyczuwam.
Czujesz w kościach swoich,
Po prostu instynkt mi tak podpowiada, że tu coś jest.
swoich grubych kościach. Możliwe.
A nie.
Hmm.
Myliłem się, tu coś jest może. Nie, nic tu nie ma. Nic tu nie ma, ja, ja kompletnie nie wiem, co tu się dzieje.
To już są za trudne.
Ej, ej, jest tam dźwignia, tam jest dźwignia. Um, co się, co się tu ot-, otworzyło? Czekaj, sprawdźmy. Ej, tak chyba.
Otworzyło się w końcu, czy nie? Bo ja nie wiem. Serio.
Tak, otworzyło się.
O, nice. Przeszliśmy to.
Jest kolejny trudny.
Em...
A co jest?
Ej, rzeczywiście, my tu giniemy w tej wodzie. A nie, bo on, ta woda jest mroźna, dlatego. Dobra. E, a więc woda jest zimna i nie możemy do niej wejść. Okej.
To czemu dostajemy obrażenie czarne?
No bo jest... No bo jest przez zimna ta woda, dlatego.
Czekaj. Ryzyk fizyk.
Ej, no serio, ja nie wiem.
Ty, ja nic nie dostałem, żadnego, żadnych obrażeń.
A ty musisz z głową się tam zanurzyć.
Ja się zanurzyłem chyba. Czekaj, ja tam coś widzę. Mam jajo! Jakieś, nie wiem po co.
Jajo owcy?
Nie, jajo normalne.
A jajo.
Jajko. Nie mogę się wynurzyć, co jest?
A, a zobacz, czy tam jest jakiś tag, że na przykład połóż na, na czymś, czy...
Nie, po prostu jajko.
A.
Czekaj, widzę kolejną skrzynkę. Nie, czekaj.
Um, tu coś jest? Tu? Nie no, ta owca na pewno jest w tej górze lodowej. Po, po prostu w tej. Ona jest w tej górze.
Pewnie.
Na pewno. Czekaj. Idę tu. Ej, tu coś jest? A nie, nie ma. Nie ma. Mm. Kurde.
Ja jajka nie mogę rozbić.
Ej, tu są command bloki w ogóle. Ej. Na F pięć je widzę. Kurde, co tu trzeba zrobić?
To ja też je widzę.
Ja kompletnie tego nie ogarniam. O, o, skrzynia. A, pusta.
Bo to z jajem.
Chwila, coś mam. Coś mam. O, kolejna skrzynia i drugie jajko. Mam drugie jajko.
A ja je wyrzuciłem.
O, boomer.
Czekaj, ja...
Ale jak ku?
Nie. E... Ty...
No bo pewnie masz survival.
Ja nie mam survival, czekaj. Jaj, jajko.
Ty, mam coś, czekaj. Mam trzecie jajko.
Okej, to zbierajmy te jajka. Czekaj, gdzie je, gdzie je znalazłeś?
Czekaj.
Ej, może tu ciasto trzeba zrobić. Chociaż wątpię.
Tak, ciasto. Nie sądzę.
Nie, nie. Raczej tylu jajek nie potrzebowalibyśmy.
No nie moje jaja. Ale jaja.
Kurde, no serio, to jest dziwne. Dziwny ten poziom.
Trudny poziom. Chciałbym ci tylko powiedzieć.
Kurde. Mm. Ej, no serio.
Hmm. Musimy swoje człony mózgowe wychwycić.
Hmm.
Tak.
Uff.
Dobra, dobra. Ja już nie popierdolę.
To... O! Rozbiłem potkę. Tą, którą miałem z tego, tam gdzie robiliśmy potki.
Ała.
Hmm. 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 A czy coś tu jest? Pytanie takie. Nie, nic tu nie ma.
Czekaj. W wodzie można robić te rzeczy jakieś.
Ale co można?
Właśnie nie wiem. Wróciłem jajka.
I, i ci się usunęło, czy zostało?
Usunęły właśnie.
Czekaj, give Czesiu Minecraft egg.
Ale dwa miałem.
A to to wróciło do ciebie.
Nie, mam jedno jajko.
Give Czesiu Minecraft egg.
Okej.
To co musimy zrobić?
Okay.
Ej, dobra, daj mi te dwa jajka. Może muszę mieć dwa jajka, feku.
A ty niby masz mieć.
Nie wiem.
Nie wiem.
Hmm. Słuchajcie, robię cięcie, to nie ma sensu. Słuchajcie! Otworzyliśmy, znalazłem czwarte...
A, nie mogę wejść. Mi się coś bije.
Czwarte jajko. Dobra. Poziom szesnasty.
A?
Dziwny. Ciekawe, co tu... <laughs>
<laughs>
Co jest?
A ja <laughs> i obumarłem.
Co jest? Co jest? Świnia na świni, na świni, na świni, na świni.
Czemu ja mam nadal ten efekt?
Ej, tutaj trzeba wskoczyć, bo tam jest skrzynka.
Dasz mi, mi efekt clear? No bo ciągle mam to obumieranie.
Em, dobra.
Nawet jak zginąłem, to mam. Daj.
Ej, nie ma, ale wiesz, że nie ma takiej komendy tutaj. A nie.
Clear, bądź...
Efekt clear. Efekt Czesiu Minecraft. Ale ty nadal masz ten efekt.
No właśnie, czemu?
No nie wiem.
To przechodź to. Się będę męczył.
Ej, ty tutaj dostajesz to. A bo tu command block działa, to czekaj, dam ci dużo mleczek. Masz tutaj mleczka.
Jezu, ile ich? Nic mi nie dają.
Aha. Czekaj, ja tu wejdę? No i co?
Daj mi Game Mode Creative, zobaczę, co to mi daje.
Nie wiem, to nic nie daje, to czekaj, ja spróbuję przejść. E, to zobaczymy, czy to coś da. Diamentowy miecz, czekaj. Em.
A, trzeba świnie zabijać, żeby, żeby owce spadły.
Ano? Ej, tam jest owca. Rzeczywiście.
<laughs> Ja pierdzielę. Pa, jaki trik se zrobiły.
Ej, ta owca wylądowała na drzewie.
No nie. Ała.
Kurde. O! Dobra, udało się. Słuchajcie, mapa jest e, osiem na dziesięć. Podoba mi się, tylko że e, trudna trochę.
Tylko że command bloki za bardzo działają. O, i dopiero teraz mi się po prostu usunął ten efekt.
No, to znaczy... No, fakt. Po prostu, no osiem na dziesięć, podobała mi się mapka.
Mi też.
E, no, taka fajna w szukanie.
Ładne. Okej, witamy <laughs> na mapie Znaj Znajdź owce dwa.
A więc kończymy ten odcinek. Cześć.
Tak.